Cześć.
Cześć.
Witamy Was bardzo serdecznie, z tej strony Paulina.
I Justyna.
Moi drodzy, mamy przyjemność podzielić się z Wami naszym nowym projektem i chcemy w tym odcinku przedstawić Wam, o czym będzie ten podcast, kim jesteśmy, dlaczego będziemy nagrywać wspólny podcast.
I co możecie tutaj usłyszeć od nas?
Mam nadzieję, że będziecie zainteresowani. Ten odcinek nie będzie długi, ale konkretny. Więc może zacznę od tego, że mam na imię Paulina i jestem trenerem personalnym, a obok mnie siedzi
Justyna. Zawodowo zajmuje się społeczną odpowiedzialnością biznesu, a po etacie staram się edukować w temacie żywienia, radzenia sobie w kuchni od takiej kwestii organizacji. No i mam nadzieję, że obie z Pauliną damy Wam tutaj sporo wartości, bo taki jest cel tego podcastu. No i właśnie, dlaczego życiowy podcast?
Połączyła nas wspólna misja, każda z nas jest inna, natomiast będziemy chciały tutaj przedstawiać Wam w tym podcaście tematy, które są ważne, które są życiowe, tak jak sama nazwa mówi. To jest życiowy podcast, więc nie ma sensu rozdrabniać się tutaj na jakieś tematy, ale najważniejsze jest to, że każda osoba, która posłucha tych odcinków, myślimy, a wręcz jesteśmy przekonane, że wyciągnie coś wartościowego dla siebie.
No właśnie. No i życiowy podcast bez obróbki. Dlaczego bez obróbki? Nazwałyśmy ten podcast właśnie w ten sposób, dlatego że chcemy postawić na autentyczność. Chcemy, żebyś tutaj usłyszał, usłyszała to, jakie jest życie. Że ono nie zawsze jest idealnie, perfekcyjne, wyczyszczone, obrobione, zedytowane i poprawione, no bo takie nie jest życie.
Tak. Tak.
Postanowiłyśmy, że będzie to podcast bez obróbki, co oznacza, że może się zadzieć dosłownie wszystko.
Tak, że nie będziemy miały pojęcia, co za chwilę się wydarzy, nie będziemy tego obrabiać, będziemy wydawać Wam to nagranie takie, jak jest pierwotnie, z błędami, z jakimiś zawahaniami. To będą nasze rozmowy, refleksje po przemyśleniach związane z naszym doświadczeniem, z naszymi obserwacjami związane z rozmowami, które przeprowadziłyśmy z różnymi ludźmi. I możemy powiedzieć, że nie jesteśmy w tym ekspertkami, bo nie jesteśmy żadnymi psychologami, psycholożkami się mówi, <laughs> psycholożkami. Nie jesteśmy po studiach związanych z taką tematyką, ale nasze doświadczenie życiowe myślimy, że jest bardzo bogate i jedna jest rzecz, która jest bardzo mocno rozwinięta u mnie, jak i u Justyny, czyli intuicja.
<laughs> Być może zaskoczy Was to, że nie usłyszycie tutaj od nas, jak macie żyć, bo mamy wrażenie, że dość sporo jest kanałów, podcastów czy treści, które są mocno wyidealizowane. No i chcemy trochę z tym zerwać. Chcemy zrobić to po swojemu.
Tak.
Chcemy, żebyście po prostu skłonili się do jakichś refleksji, przemyśleń i po prostu docenili życie.
Tak, więc będziemy tutaj mówić o tym, co jest ważne. Temat bardzo rozległy i będziemy zahaczać wiele wątków. Ciężko nawet powiedzieć w skrócie dokładnie jakie tematy, ale będą to tematy, które każdego z nas dotyczą. Zaczynając od motywacji, od perfekcjonizmu, byciem idealnym, oceną innych, staniem w miejscu, brakiem takiej siły, żeby coś zmienić. Myślę, że to jest klucz i też dlatego chcemy, żeby ten podcast był bez obróbki, był autentyczny, bo pokażemy tą prawdę, że nie jest idealnie, nigdy nie będzie idealny moment, żeby coś zmienić, żeby zrobić pierwszy krok i my teraz w tym momencie też.
Siedzimy <laughs> w pokoju.
<laughs> Tak.
Siedzimy w pokoju. Ja, co słychać, jestem chora, ale stwierdziłyśmy z Pauliną, że to jest najlepszy moment na działanie.
Tak.
I mamy nadzieję, że słuchając tego podcastu poczujecie inspirację i poczujecie, że ten moment, w którym jesteście, być może nie jest idealny, ale jest najlepszy na to, żeby rozpocząć to, o czym myślicie, co wchodzi wam po głowie, o tym, co chcecie zrobić. I to nie muszą być wcale wielkie rzeczy. To mogą być naprawdę drobne kwestie, które trzymają was gdzieś z tyłu i pomimo tego, że chcecie coś robić, to może czujecie ten hamulec, czujecie te ograniczenia, tak samo jak my czujemy ograniczenia.
Tak.
I dlatego powiedziałyśmy, że to będzie podcast bez obróbki, bo chcemy pokazać wam to, że wcale nie musicie być idealni, wcale nie musicie być perfekcyjni i wcale nie musicie mieć wszystkiego, żeby robić to, co was kręci.
I żeby żyć życiem, o jakim marzymy.
No i teraz właśnie, jeżeli macie czasami takie znaki zapytania w głowie, czy powinnam, czy powinienem to robić, to o czym myślisz, czy jestem wystarczająco dobry, żeby na jakiś temat się wypowiadać, czy to już teraz, żeby zacząć, czy to jest dobry moment, czy ja mam wiedzę, czy ja mam kompetencje, czy mam doświadczenie, to powiedz sobie dzisiaj tak. To jest ten moment.
I właśnie wchodzimy tutaj my z naszym podcastem i jeżeli będziesz czuł takie wątpliwości, odsłuchasz sobie jednego z wielu odcinków, bo mamy już masę pomysłów na różne wątki, o które poruszymy. I to będzie bardzo różnorodne, więc też będziemy Was często po prostu zaskakiwać tematami, które tak, same siebie.
Myślę, że same siebie też będziemy zaskakiwać.
I myślę, że będziemy odkrywać wiele tematów, które są naprawdę życiowe, tak? Takie, że możemy powiedzieć, że każdy się z nimi chociaż spotkał przez chwilę.
Ale głównym założeniem tego podcastu jest właśnie pokazanie tej autentyczności, tego, że życie właśnie nie jest, tak jak już wspomniałaś, idealne i to, żeby ruszyć do przodu, no bo wiele z nas głównie po prostu chce coś zmienić. I ten brak motywacji do zmiany wynika z różnych kwestii i myślimy, że tutaj właśnie będziemy rozdrabniać temat na czynniki pierwsze i razem może będziemy nawet dochodzić do jakichś nowych wniosków, będziemy się tworzyć jakieś nowe wątki.
Tak. Jedno jest pewne, nie będziemy kolorować, nie będziemy edytować, nie będziemy upiększać ani po prostu zakrzywiać rzeczywistości.
Nie. Tak. To będą normalne nasze spontaniczne rozmowy. Tak jak dzisiaj nie byłyśmy za bardzo przygotowane do nagrania tego pierwszego odcinka, który jest zapowiedzią, ale po prostu siedzimy przy mikrofonie i rozmawiamy tak jak zawsze. I też możemy o tym wspomnieć tutaj teraz, że dlatego będziemy nagrywać ten podcast, bo no, mamy flow z Justynką wielkie i trzeba to wykorzystać po prostu, bo myślimy, że mamy w sobie coś, co często ludziom dociera do ludzi.
<laughs>
O, tak, musimy to powiedzieć na głos, tak, bo jednak te doświadczenia, które przeżyłyśmy życiowe, te nasze refleksje są tak czasem mocne i głębokie, że druga osoba to odbiera,
Stwierdziłyśmy, że może chociaż część z Was, słuchając naszych rozmów, pomyśli sobie, że widzi w tym coś dobrego.
że trzeba z tym wyjść do świata.
Dlatego zapraszamy Was do tego, żebyście tu zostali z nami i na pewno ze swojej strony możemy Was zapewnić, że będziemy blisko. Po prostu.
Tak. Także dziękujemy za uwagę i słyszymy się w kolejnym odcinku.
I słyszymy się w kolejnym odcinku. Tak jest.
Cześć!
Cześć.